Cześć, z tej strony Adam, to jest Przeprogramowani Fit Code i w tym odcinku opowiem Ci o wartościach null i undefined w JavaScriptie. Nie mam wątpliwości, że znane są Ci te wartości, natomiast czy wiesz, jaka jest różnica pomiędzy nimi oraz dlaczego wielu programistów nie zaleca, czy właściwie zaleca unikanie wykorzystywania tych wartości? Na te właśnie pytania odpowiem Ci w tym filmie. Zacznijmy od wartości undefined. Jest to wartość, którą przyjmują na przykład zmienne, której wartość nie została określona. Inaczej mówiąc, wartość undefined zwykle sygnalizuje, że wartość zmiennej nie jest jeszcze znana. Jak widzisz, mamy tutaj deklarację zmiennej, której wartość nie została określona, więc domyślnie została przypisana do niej wartość undefined. Podobnie jest w sytuacji, gdy mamy tablicę i próbujemy odwołać się do nieistniejącego elementu. I tak samo sprawa ma się w przypadku obiektów, w momencie gdy próbujemy odczytać ich właściwość, która nie istnieje. Kolejnym momentem, w którym mamy do czynienia z wartością undefined, jest sytuacja, w której do funkcji nie zostaje przekazany argument, który jest oczekiwany. No i ostatnią sytuacją jest moment, w którym mamy funkcję, która nie zwraca żadnej wartości. Ona również domyślnie zwraca wartość undefined. I w tej chwili wiemy już, kiedy mamy do czynienia z wartością undefined. Zobaczmy teraz, na czym polega różnica pomiędzy undefined i nullem. Co ciekawe, wartość null oznacza dosłownie nic. Inaczej mówiąc, symbolizujemy pustą wartość zmiennej. Nie oznacza to jednak tego samego, co pusta wartość, czyli w tym przypadku na przykład pusty string. Tutaj akurat mamy pusty ciąg znaków, a tutaj dosłownie nic. No i teraz różnica pomiędzy nullem a undefined polega na tym, że w przypadku undefined wartość nie jest jeszcze znana, a w przypadku nulla tej wartości po prostu nie ma. Domyślam się, że może to być lekko zagmatwane i faktycznie w pewnym sensie takie jest, natomiast znasz już różnicę pomiędzy nullem i undefined. Teraz warto powiedzieć o tym, dlaczego nie warto używać tych wartości. Pierwszym powodem jest to, że undefined nie jest dokładnie tym samym co null, ale jednocześnie undefined jest nullem. Wynika to chociażby z faktu, że null jest obiektem. I być może zastanawiasz się, dlaczego nic jest obiektem w JavaScriptie, natomiast jest to po prostu błąd JavaScriptu, który co gorsza nie może zostać naprawiony, ze względu na to, że wiele aplikacji przestałoby po prostu działać. No i jak widzisz, mamy tutaj pewne problemy. Dodatkowo próba odczytania wartości i co gorsza wykonania na niej jakiejś metody zwykle kończy się po prostu jakimś błędem. I ten przypadek jest jeszcze do wybaczenia, ale popatrz na to. Już od kilku lat w JavaScriptie dostępne są dla nas domyślne argumenty funkcji. W momencie wywoływania tej funkcji możemy przekazać do niej jakiś parametr i wtedy zostanie on przyjęty, a w sytuacji, gdy ten parametr przekazany nie będzie, otrzymamy wartość domyślną. Natomiast zobacz, co stanie się w przypadku nulla.
Wygląda na to, że domyślny parametr został zignorowany. I to jest kolejny powód do tego, aby z wartości null i undefined nie korzystać. Szczerze mówiąc, ja osobiście stosunkowo niedawno spotkałem się z tą ideą, aby nie korzystać z tych wartości, natomiast odsyłam Cię do świetnego artykułu, na podstawie którego po części nagrałem ten film. Jest to tekst autorstwa Erika Elliota, czyli bardzo znanej postaci mocno promującej między innymi funkcyjne programowanie i szczerze mówiąc mocno zachęcam Cię do przeczytania tego artykułu, nawet pomimo tego, że obejrzysz ten film. Link oczywiście znajdziesz w opisie tego filmu. Eric wyróżnił w swoim artykule źródła, z których mogą pochodzić wartości null lub undefined i są to wartości wprowadzone przez użytkownika, wartości pobierane z bazy danych, sytuacje, w których stan nie został zainicjalizowany, na przykład w przypadku deklarowania zmiennych, oraz sytuacje, w których wywoływana funkcja nie zwraca żadnej wartości. Część z tych scenariuszy już znamy, pytanie, jak się przed nimi obronić. Ano oczywiście w przypadku wartości wprowadzonych przez użytkownika w pierwszej kolejności do dyspozycji mamy walidację, czyli po prostu mechanizmy, z pomocą których upewniamy się, czy wprowadzone dane są poprawne. Natomiast Eric w swoim artykule przedstawia bardzo ciekawy koncept, który określa mianem nawadniania, czyli wykorzystywania konkretnej funkcji, która jest uruchamiana w momencie, gdy użytkownik przesyła jakieś informacje lub gdy są one pobierane z, na przykład z bazy danych i tam przy wykorzystaniu między innymi domyślnych parametrów jesteśmy w stanie upewnić się, że nie będziemy mieli do czynienia z nullem albo undefined. Dodatkowo teraz do naszej dyspozycji w JavaScriptie są również, czy jest właściwie dostępna funkcja optional chaining, czyli możliwość bezpiecznego odwoływania się do właściwości, zagnieżdżonych właściwości obiektów z pomocą takiej oto składni. Dzięki temu co prawda będziemy mieć wartość undefined, natomiast nie otrzymamy błędu odnoszenia się do właściwości, która nie istnieje. Poza optional chaining mamy do dyspozycji jeszcze operator nullish coalescing. Jest to operator umożliwiający przypisanie domyślnej wartości w sytuacji, gdy mamy na przykład undefined. To mi akurat nie będzie działać, ponieważ Quokka kropka J S w tej chwili jeszcze mi nie obsługuje dodatkowej składni, natomiast uwierz mi na słowo, że skoro mamy tutaj undefined, taki zapis oznacza, że otrzymamy tutaj default buzz. Ten nowy operator oraz optional chaining możemy ze sobą łączyć, dzięki czemu otrzymamy coś takiego. Z pomocą optional chaining upewniamy się, że nie otrzymamy tutaj żadnego błędu, a w sytuacji, gdy nawet zostanie zwrócony tutaj undefined, wykorzystamy domyślną wartość. Być może z czasem zdarzyło Ci się korzystać z takiego zapisu i on w pewnych sytuacjach również się sprawdza, natomiast ma jedną zasadniczą wadę. W momencie, gdy będziemy mieli tutaj wartość false, również zostanie wykorzystana wartość domyślna, a nie zawsze jest to oczekiwany rezultat.
No i ostateczną linią obrony, którą przedstawia Eric Elliott w swoim artykule, jest tak zwany either. Jest to koncepcja opierająca się, jak widzisz, o pewien wrapper. Jest, mamy tutaj funkcję, która sprawdza, czy przekazany do niej parametr jest nullem i w zależności od tego zwraca prawdę lub fałsz. I dalej w zależności od tego rozwiązujemy obietnicę lub ją odrzucamy. Ta koncepcja tak naprawdę jest o tyle ciekawa, że zasługuje dosłownie na oddzielny film. W każdym razie w ten sposób zbliżyliśmy się już do końca filmu i teraz wiesz już doskonale, czym się różni wartość null od undefined oraz jakie problemy generują te wartości, no i w jaki sposób można ich unikać. Raz jeszcze dziękuję Ci za uwagę i na sam koniec przypominam Ci o tym, że coraz większymi krokami zbliża się premiera naszego kursu Opanuj JavaScript, w którym od podstaw przeprowadzimy się przez cały JavaScript aż do momentu, gdy będziesz gotowy śmiało wejść w świat frameworków. W samym kursie każdy z nas, czyli zarówno ja, Marcin, jak i Przemek, odpowiadamy za przygotowanie jednego modułu. Do mnie akurat należy część dotycząca podstaw JavaScriptu. W tej chwili możesz zapisać się na listę oczekujących, w zamian otrzymasz od nas mały upominek, no i oczywiście zniżkę w momencie, gdy sprzedaż kursu zostanie już uruchomiona. Raz jeszcze do usłyszenia w kolejnym filmie. Cześć!